Cześć moi drodzy, na pewno przegapiliście pewne rzeczy w Skibidi Toilet. Dzisiaj krótka analiza, jutro zrobimy sobie jeszcze dłuższą, ale słuchajcie, myślę, że to, co tutaj zobaczycie w tej analizie, jest warte waszej uwagi. Zostawcie tysiąc łapek, bo naprawdę są tu rzeczy, które przeoczyliście, a ja to znalazłem i na razie nikt na YouTubie, nawet zagranicznym, tego nie wyłapał. Ale słuchajcie, nowa rasa jest prawdopodobnie tutaj w przygotowaniu, jest prawdopodobnie związana z sekretnym agentem, ale dlaczego, o tym wam wyjaśnię wszystko na odcinku. Obejrzyjcie od początku do końca, zapraszam do waszych teorii, piszcie w komentarzach i zaczynamy. Słuchajcie, odcinek siedemdziesiąty czwarty wyszedł dzisiaj nad ranem. Bardzo się cieszę, że mieliśmy okazję go zobaczyć. Tutaj były sceny takie miłe z tymi nieprzyjemnymi, ale muszę was przed czymś oczywiście jakby przestrzec, ponieważ tutaj nie do końca zdarzyły się takie złe rzeczy. A dlaczego? O tym właśnie w tym odcinku i właśnie chcę was poinformować, co jest bardzo ciekawego, a co nie zostało spostrzeżone, dostrzeżone przez innych. Zacznijmy od tego, że zaraz na początku mamy postać, która ukrywa się, którą widzimy podczas teleportacji T V Mana. E, zaraz na początku tutaj widzicie. I ta postać, słuchajcie, wygląda jak P C Man albo Microwave Man, którego widzieliście już wcześniej z przecieku. Nie wiem, jak to dokładnie z, z, wiecie, jak jest to mała jednostka, to ciężko dostrzec, ale zaraz na początku macie, proszę bardzo. I tutaj już prawdopodobnie będziecie widzieć, że jest to prawdopodobnie P C Man. Słuchajcie, człowiek monitor. To nie jest, ja na początku myślałem, że jest to T V Man, natomiast jest zupełnie inaczej ubrany niż T V Man i wygląda na to, że jak sobie tu zoomujemy, to to nie jest monitor telewizyjny, tylko bardziej to jest jako, słuchajcie, jako monitor komputera. Dodatkowo, dodatkowo, słuchajcie, no bo mamy tak, albo Microwave Man z przecieków. Tutaj mamy, pamiętacie, przecieki Booma, te trollowe, i był Microwave Man. Więc albo to taki jest, no, no, no coś takiego podobnego, słuchajcie. Nie wiadomo, czy to nie jest to samo. Natomiast jak widzicie, już to widać, że jest to jakaś postać, która się tutaj kryje. Nie dostrzegł jej T V Man, E, widzimy ją na kamerze, więc skąd moje, stąd moje przypuszczenia zaraz na początku, że jest to prawdopodobnie jakaś osoba, wysłannik em, sekretnego agenta, bo jak wiemy, te postacie, sekretny agent nie jest widoczny, nie widać go do końca. On cały czas te kamery go nagrywały, ale nikt sobie nie zdawał sprawy, że on istnieje. Dopiero potem Plunger jakby e, to zobaczył, tak? No i właśnie i tak było tutaj na początku, ale ta postać pojawia się jeszcze raz. Jeszcze raz ją widzimy, słuchajcie, jak nasz gościu się przeteleportuje do tego tutaj. Zobaczcie, myślę, że ją już dostrzegliście, tę postać. Czy ją widzicie tutaj na tym zwolnieniu? Tak, tutaj, w tym miejscu dokładnie. Słuchajcie. Szkoda, że nie mogę tego przybliżyć na YouTubie, ale tu jest ta postać. E, odświeżymy sobie to. Jak widzicie, znowu ją tu widać. Pytanie tylko, czy to jest ta sama postać, czy to jest ktoś inny. Natomiast, no, tak jak mówię, odkryłem to i na razie nikt na polskim YouTubie tego nie widział, więc myślę, że zresztą tu widać tą postać cały czas, słuchajcie, w tym miejscu. I, i potem ją nawet jeszcze lepiej widać w pewnym momencie. O, tu ją jeszcze lepiej widać, że to jest ekran monitora, słuchajcie. Że to jest ekran monitora białego. Widzicie to? Tu jest taki. Albo to jest człowiek mikrofala, albo to jest, słuchajcie, człowiek pis- komputer. Innej opcji nie ma. Więc to, słuchajcie, pozostawiam wam. Nie wiemy, czy to jest jedna i ta sama postać, którą widzimy. Mogą to być dwie postacie, ale teraz do wyboru. No ja się skłaniam, że to jest raczej P C Man, bo Boom cały czas nam w pewnych odcinkach spoilerował, że pojawi się ta rasa. Między innymi chociażby, słuchajcie, w odcinku, gdzie Boom miał wszystkie te elementy na biurku i miał też komputer, prawda? Więc to jest to. Natomiast jeszcze jest jedna opcja, bo wy mi powiedzieliście, jak się pojawiały te astrotoalety, że tutaj gdzieś się pojawił e, helikopter, przy helikopterze e, ten e, jakaś postać. Natomiast ja tu tego nie widzę, więc to wy musicie też mi powiedzieć, gdzie dokładnie, w którym miejscu jest ta postać, bo to według was jest. Natomiast ja tu nie widzę postaci żadnej przy helikopterze kamer. E, no jak się zastanowimy, no dobra, mija nam, pa-, mamy to widok na to miasto, no i co? I tutaj naprawdę nie widać nikogo, szczerze mówiąc. Ja tu nie widzę w żadnym miejscu żadnej postaci, e, tym bardziej tutaj to jest lampa, natomiast gdzie wy ją widzicie, to nie wiem, tak szczerze mówiąc. W którym momencie.
Ja tu jej nie widzę w ogóle. Natomiast, co jest jeszcze fajne, to to, jeszcze chcę wam coś powiedzieć, bo też może trafnie to zauważyliście, zobaczymy. Natomiast rzeczywiście, jak Tytan Kamera opuszczał to miejsce, on chciał po prostu się poświęcić, żeby większość tych astrotoalet ruszyła za nim, żeby reszta miała czas uciec. To zobaczcie, no tu jest, następuje taki gigantyczny wybuch, ale mieliśmy znowu zielony kolor. Tak jakby on dostawał jakąś tarczę od, od agenta. Znowu tu był taki zielony kolor, słuchajcie. Ale jest teoria, że on po prostu też, może sekretny agent nie, czasem mógł użyć teleportacji na nim, żeby po prostu go uratować. Tu był, widzicie, troszkę zielonego. O, zaraz tu zobaczycie. I tu jest trochę zielonego, tu też. I nie widzimy już potem, ty-, Tytan tu odlatuje, ale jest taka cały czas smuga i potem jest taki czarny dym jakby, nie widzimy, co tam się dzieje za tą sceną. Być może nie jest to, bo tutaj widzimy, że też ten astrotoaleta duża strzela, nie? Ale jest taka teoria, że po prostu ten Tytan, kamera w jakiś sposób był, pomógł mu sekretny agent. Zresztą tutaj też to widać, jak mamy przejście i oni tu zaczynają strzelać do Tytana. Albo sekretny agent, albo P C Mani oczywiście. Więc tutaj też jest informacja taka, że być może ten właśnie agent nam tu w jakiś sposób podziałał. Widzicie, on tutaj oberwał sporo ten Tytan kamera. No i jak sobie popatrzymy, cały czas dostaje obrażenia z tego co widać. Patrzcie, jak on się pali. No i tu też, też jest jakby zielona smuga. Być może sekretny agent mu w jakiś tam pomu- sposób pomógł, prawda? No nie wiem, zobaczymy. No tutaj widać go idealnie, patrzcie, jak się pali. Tu widać jego ręce. O, tu dostaje pocisk. Jakby wszystko się podświetla i mamy zieloną energię znowu. Pytanie, czy to rzeczywiście sekretny agent jakby go chroni. Być może jest to wskazane, albo po prostu to jest takie połączenie niebieski z czerwonym, czy daje nam zielony. No ale to są takie teorie. I co ciekawe, ten statek, który się tu pojawia, który tu widzicie, oficjalna jego nazwa to jest Astro Mothership, czyli Astro Statek Matka, można tak powiedzieć. W skrócie Astro Matka. <laughs> No ale w kosmicznych filmach macie Mothership, tak? Czyli statek ma, ma, matka kosmitów, nie? Dzień Niepodległości, nie wiem, czy kojarzycie taki film stary.
Więc to jest e, taki. Natomiast e, jedna rzecz, która mnie zastanawia, to to zdjęcie, to jest G-Man, słuchajcie, jako astrotoaleta. E, I wiecie, e, wydaje mi się, że astrotoaletą się jest, bo astrotoaletę ktoś kontroluje. I tu chodzi właśnie o ten hełm. Jeżeli ten dana Skibidi Toilet ma to nakrycie głowy, to jest kontrolowane. Jeżeli go ściągnie, to jest y, prawdopodobnie już normalny i być może w te, tak było w przypadku G-Mana. Po prostu ktoś ten hełm, hełm mu ściągnął i był już normalny, bo tutaj widać, że to jest G-Man jako Astro, nie? Zresztą tutaj patrzcie, też jakieś zdjęcie, nie wiem, czy to jest zdjęcie, znowu tu jest jakaś postać albo coś. Ciekawe, nie? I to wygląda na jakieś, nie wiem, czy to jest na, na, w ogóle ziemia? Bo te budynki dziwnie wyglądają. Tak jakby to był inny wymiar w ogóle, inny świat. No ale cóż, to pozostawiam wam.